Dzień dobry Państwu, nazywam się Maciek Nowocień i będę miał okazję poprowadzić dzisiejsze studio przed meczem z MKS-em Będzin. Dzisiaj w naszym studiu PGE Skry będzie pięknie. Będzie dwoje gości i będą to kobiety. Pierwszym z naszych gości jest Dominika Pawlik, czyli szefowa działu siatkówka portalu WP Sportowe Fakty. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam? Dawno Cię tutaj w Bełchatowie nie widzieliśmy, ale w końcu się udało przyjechać.
Tak, w końcu się udało. Terminarz nie był do końca sprzyjający, ale w końcu się udało.
No właśnie, z tym terminarzem jest różnie, szczególnie, że no wiemy, jak jest po sezonie reprezentacyjnym, potem będzie turniej kwalifikacyjny do igrzysk, także zaczyna się teraz ten maraton i nie tylko PGE Skra Bełchatów, ale wszystkie zespoły Plus Ligi, no czeka ciężki okres, prawda?
No tak, cały czas jest to nadrabianie, granie systemem środa, sobota, czasami jeszcze wychodzi tak, że niektóre zespoły w ciągu 7 dni rozgrywają 3 spotkania, więc rzeczywiście może być to dla nich problematyczne. Więc jest dużo podróżowania, mało czasu na treningi, na przygotowania do kolejnych spotkań, także później wychodzi jak wychodzi.
No na razie za nami kilka kolejek. Szczerze to już się sam gubię, bo te kolejki są przenoszone, mecze rozgrywane awansem, ale o tym później. Troszeczkę było już tych niespodzianek w tym sezonie. Myślisz, że to jest efekt właśnie tych pierwszych meczów, czy faktycznie ta liga może być tak wyrównana i nieobliczalna, że no ciężko tutaj coś przewidzieć w każdej kolejce, w każdym meczu Plus Ligi?
Szanowni Państwo, witaliśmy już gospodarza, ale przecież fan PGE Bełchatów słyną z tego, że szanują wszystkich rywali, zawsze pokazują wielką klasę.
Znaczy, duży wpływ na to na pewno mają amatorzy, kadrowicze rzeczywiście bardzo późno wrócili do klubów, więc siłą rzeczy są zmęczeni, nie mieli czasu na to, żeby odpocząć.
Zatem przywitajmy gorąco zespół gości MKS Będzin.
Więc tak, no niespodzianki są między innymi przez to, ale też myślę, że liga się też wyrównała w porównaniu do tych poprzednich sezonów. Teraz jest więcej faworytów do gonitwy o czołowe pozycje, więc myślę, że to też jest to.
To muszę ciebie zapytać jako obiektywnej dziennikarki PGE Skra Bełchatów, na co stać nasz zespół w tym sezonie według ciebie, według dziennikarzy waszego portalu?
Myślę, że cały czas Skra, nie ma chyba sezonu, w którym Skra by się nie utrzymywała w gronie faworytów do końcowego zwycięstwa i tak naprawdę przez to, że jest to cały czas prawie ten sam skład, który był w poprzednim sezonie i gdyby nie te problemy, które się przydarzyły, problemy zdrowotne i tak dalej, no to myślę, że mógłby osiągnąć więcej, więc teraz jeśli tylko nic złego się nie stanie, no to Cały czas jest w gronie faworytów i myślę, że to się nie zmieni, że cały czas wszyscy wiedzą o tym, że Skra gra o medale i myślę, że tak właśnie będzie.
No właśnie, odpukać, nie ma na razie kontuzji w naszym zespole i to jest bardzo dobra wiadomość, bo jak wiemy, no, mieliśmy 5 kadrowiczów, do tego sztab też podróżował z reprezentacją Polski. No wiadomo, że sztab nie gra, także z tymi kontuzjami jest no może ewentualnie psychicznie, bo wiadomo, że chłopaki są bez rodzin tyle czasu, ale szczególnie Artur Szalpuk, Karol Kłos, Kuba Kochanowski, którzy naprawdę mieli sporo grania reprezentacyjnego, na razie czują się dobrze i no to jest dobra wiadomość, bo że no jednak dają radę mimo takiego natłoku meczu.
No tak, chyba są też na fali jeszcze cały czas tego przygotowania, które mieli ze sobą właśnie w kadrze, więc myślę, że to jest kwestia tego. Plus też mieli, jakby nie patrzeć, troszeczkę czasu na odpoczynek w trakcie sezonu kadrowego, więc na pewno to im się przydało. Myślę, że w końcu przyjdzie też kryzys, ale no Skra ma akurat tą dobrą sytuację, szczególnie na środku siatki, że tutaj może dojść spokojnie do zmian i nie będzie dużej straty jakości, albo może nawet żadnej straty jakości nie będzie. Na przyjęciu zresztą jest podobnie, więc tak naprawdę dużym atutem jest właśnie to, że ta ławka jest na tyle szeroka, że nawet jeśli ten kryzys ich dopadnie, to nie będzie to miało większego wpływu.
No właśnie, rozmawiamy o tych kadrowiczach. O ostatnim meczu przeciwko Wiśle Bydgoszcz. Świetny mecz Mariusza Wlazłego, ale też Artura Szalpuka, który no też miał dużo tego grania, dużo grania kadrowego. Artur cały czas mówi, że jest gotowy, że się czuje dobrze. Tak samo przed tym maratonem meczów z trudnymi rywalami. Nie oszukujmy się, że teraz Skrę czekają naprawdę 4 naprawdę ciężkie mecze i to w kontekście naszego zespołu też cieszy, że Artur, no i cała reszta jest gotowa.
Tak, no przede wszystkim fajnie, że chłopaki po prostu się bawili siatkówką, bo mieli przez cały czas ten mecz pod kontrolą, może drobne problemy w trzecim secie, ale przez cały czas wszystko mieli pod kontrolą, tak naprawdę nie było większych nerwów, więc mogli po prostu grać swoje i nie musieli jakoś specjalnie, nie dochodziło do nerwów, więc myślę, że to był duży atut. No i zagrali tak naprawdę też na takiej, może właśnie bez większej presji, przez to, że byli co prawda tym faworytem, zawsze są albo prawie zawsze są i będą tymi faworytami, ale na pewno dobrze to na nich wpłynęło i widać było, że przez to, że było więcej luzu w ich grze, więcej ich cieszyło, więcej wychodziło i to się też odbiło na tym, co widzieliśmy.
No właśnie, te dwa pierwsze sety meczu w Bydgoszczy prawie doskonałe w wykonaniu PGE Skry. No nie masz wrażenia, jak już mamy pomarudzić, mimo że PGE Skra wygrała 3-0 i tak naprawdę Wisła no nie miała za wiele do powiedzenia.
Ale właśnie, jeśli mamy pomarudzić, końcówka trzeciego seta pozostawiła troszeczkę taki niesmak w świecie siatkarskim, czy jednak no, zdarzyło się, PGE Skra wygrała i zapomnijmy o tej końcówce.
Trzeba też tutaj dodać, że w trzecim secie przecież grał Kamil Droszyński i ogólnie były też zmiany Piotr Korczyk za Miladę Ebadipura, więc okej, być może nie wszyscy zawsze trenują w tych samych właśnie szóstkach, więc można to właśnie zrzucić na karb tego, że rzadziej grają na przykład z Kamilem.
Dokładnie.
Myślę, że takie jeszcze się zdarzają i to jest normalne. Najważniejsze jest to, że rozstrzygnęli końcówkę na swoją korzyść, bo umiejętność właśnie rozstrzygania końcówek na swoją korzyść to jest coś bardzo ważnego.
Mhm.
Więc taka po prostu była też potrzebna przy okazji.
Mhm. No właśnie, potrzebne było takie przekonujące zwycięstwo. Mówił o tym Artur Szalpuk przed meczem właśnie w Bydgoszczy, że no po przegranej z Cuprum Lubin trzeba zareagować. PGE Skra jest takim zespołem, który musi reagować po przegranej i chyba się udało.
No tak, ale to chyba właśnie też cechuje takie duże zespoły, jakim jest Skra, że po porażce właśnie nie zamartwiają się tym, tylko idą po prostu do przodu i tak też pokazywali to przecież w zeszłym sezonie, kiedy były te wszystkie problemy, że tak naprawdę zostawiali porażki za sobą i w kolejnym spotkaniu grali po prostu lepiej, więc myślę, że to jest właśnie coś, co cechuje Skrę.
Mhm. Spójrzmy na statystyki może. Tak wybraliśmy kilka takich najciekawszych graczy, najciekawszych statystyk z tego meczu. MVP został Mariusz Wlazły. No, liczby mówią same za siebie, ale nie brakowało komentarzy, że powinien jednak najbardziej wartościowym zawodnikiem meczu zostać Artur Szalpuk. No i jakie jest twoje zdanie? Bo zdania są podzielone. Ja się chyba nie określę, bo ciężko tutaj powiedzieć, który z tych zawodników był lepszy. A jakie jest twoje zdanie? Artur czy Mariusz, czy może jeszcze ktoś inny? Bo tutaj widzimy też, że Karol Kłos również zagrał świetne spotkanie.
Myślę, że to jest zawsze problem dla komisarza, kiedy ma z kogo wybierać i właściwie dobrze, kiedy ma z kogo wybierać, bo to znaczy, że drużyna grała naprawdę dobrze. Wydaje mi się, że obaj, zarówno i Mariusz Wlazły, i Artur Szalpuk zagrali bardzo dobre spotkania i tak naprawdę trudno powiedzieć, który bardziej się przysłużył do tego końcowego zwycięstwa. Artur się też wywiązał bardzo dobrze z defensywy, więc wydaje mi się, że jakikolwiek wybór by nie był, to oczywiście kibice mogliby mieć zawsze odmienne zdanie, no ale w sumie to dobrze, tak jak mówię, im więcej możliwości do wyboru MVP, tym lepiej.
Mhm. No właśnie, mówiliśmy na początku o tym, że liga jest coraz ciekawsza.
O tym też mówiła chociażby ostatnia kolejka, chociaż tak <laughs> gubimy się, która to jest ostatnia. Jeśli możemy zobaczyć wyniki ostatnich meczów Plus Ligi, to jest czwarta kolejka, która została rozegrana, no tak jak Państwo zresztą widzą, w różnych datach. PGE Skra wygrała z Wisłą Bydgoszcz 3-0, ale tutaj największą, chociaż nie wiem, czy to jest niespodzianka, Projekt Warszawa pokonał Jastrzębski Węgiel 3-0. Jednak chyba przy tych problemach zespołu z Warszawy, <laughs> ekipy z Warszawy, jak tutaj już niektórzy nazwali ten zespół, to jest, no ewidentnie Jastrzębski ma jakiś problem i no, trzeba coś z tym zrobić, jeśli myślą o medalach Plus Ligi.
No tak, oni zresztą przegrali chyba 3 mecze z rzędu bez zwycięstwa seta w swojej hali, więc rzeczywiście. Natomiast w kolejnym spotkaniu, czyli tym, które chyba zostało rozegrane wczoraj, wygrali już z Suwałkami, aczkolwiek no nadal ta gra pozostawiała jednak mimo wszystko wiele do życzenia, no ale małymi krokami, no.
Mhm.
Nie ma wyjścia.
No właśnie. No Suwałki to jest Beniaminek Plus Ligi, żądni zwycięstwa, ale jednak z takimi markami chyba jak Jastrzębski Węgiel ciężko im wciąż rywalizować, prawda?
No, to zależy, bo z drugiej strony wcale nie ma na nich presji i oni wiedzą też, że dobrze grają, bardzo dobrze też grali w meczach przedsezonowych, miałam okazję akurat ich oglądać, więc rzeczywiście pokazali, że mają potencjał i chociaż cały czas za cel stawiają sobie pozostanie w lidze, co może troszeczkę brzmieć śmiesznie i no dosyć niski cel ze względu na to, że rzeczywiście pokazują niezłą siatkówkę, to myślę, że utrzymają się i teraz jeszcze fajnie, że w końcu jest nowa hala, będzie otwarta chyba w przyszłym tygodniu, więc tym bardziej Beniaminek w końcu wchodzi.
No właśnie.
Tak całkowicie.
No, z tego co pamiętam, chyba pojechałaś do Suwałk na turniej przed sezonem.
Tak.
No i jak tam się jedzie, bo szczerze, my jesteśmy tutaj w Bełchatowie, a i tak nie mamy najdalej, ale jesteśmy <laughs> przestraszeni takiej wycieczki aż gdzieś tam no, na dalekie Podlasie, już gdzieś tam prawie za granicę Polski.
Ja jechałam z Warszawy i też wydawało się, że to będzie bardzo długa i daleka droga, ale okazało się, że jest całkiem w porządku, nie było tak źle.
Do rozpoczęcia spotkania jeszcze około 32 minuty. Nasi kibice powoli, powoli zabiegają, ale my nie wierzymy, że tutaj te niebieskie krzesła za moment zamienią się
Drogi są całkiem okej zrobione po drodze, więc nie będzie źle. Może troszeczkę dłużej niż do Olsztyna, bo to zupełnie w inną stronę, ale jest dobrze.
No to chociaż troszeczkę miłych słów.
w żółto-czarną wyspę, żółto-czarną falę, która wyniesie Bełchatowian do kolejnego ligowego zwycięstwa.
Chociaż pamiętam, że mieliśmy taki terminarz na początku, zanim doszło do kilku zmian, że prosto z Rzeszowa, który mecz miał się odbyć chyba w środę, mieliśmy w sobotę jechać do Suwałk, czy no w każdym razie 3 dni przerwy.
Przypominamy, ostatni mecz, bardzo udane, przekonujące zwycięstwo Bydgoszczy i dziś liczymy na równie skuteczną i mocną
No to tego już sobie w ogóle nie wyobrażam.
Ale w 3 dni zdążylibyście dojechać.
energię Skrę Bełchatów.
No w 3 dni tak, ale nie wiem, co by potem było na boisku.
No, Plusem jest długa ławka, więc połowa by została i dojechała inaczej.
Okej, przejdźmy jeszcze na chwilkę do dzisiejszego meczu. MKS Będzin, outsider plus ligi. Trzeba sobie to otwarcie powiedzieć. Czy w Bełchatowie jest w stanie MKS jakieś punkty wywalczyć?
Nie, myślę, że nie, aczkolwiek fakt, że oni jeszcze nie mają zwycięstwa na swoim koncie, jest zastanawiający, bo oni grali całkiem nieźle i pokazują się z dobrej strony, tylko energii im zwykle starcza na dwa sety, a później nagle gdzieś nie wiem, czy to jest kwestia przygotowania fizycznego, pewnie nie, ale gdzieś ta drużyna pęka. No i też trzeba pamiętać, że Irańczyk do nich dojechał stosunkowo niedawno, jeszcze pojawiły się problemy zdrowotne, więc myślę, że oni dopiero odpalą, ale pewnie jeszcze nie dzisiaj.
No, mamy taką nadzieję, przynajmniej my tutaj jako klub, jako PGE Skra Bełchatów. Dominika, bardzo Ci dziękuję za wizytę w naszym studiu. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się tutaj spotkamy w Bełchatowie, nie tylko w Bełchatowie, tutaj przy stolikach dziennikarskich, ale również w studiu.
Dziękuję.
A Państwa zapraszamy na krótki materiał z Bydgoszczy, który wspólnie z Tomkiem Michalskim nagraliśmy podczas meczu z PKS Wisłą.
Zareagowaliśmy w jedyny porządny sposób, w jaki mogliśmy. Przejechaliśmy, wygraliśmy dość pewnie, pomimo pewnych problemów w trzecim secie, ale jednak nie męczyliśmy się za długo.
Ja myślę, że dla nas ten mecz między innymi też pokazał to, że mamy w drużynie wyrównany skład i możemy korzystać z wielu zawodników i ta jakość naszej gry gdzieś tam nie spada. Oczywiście no, w ostatnim secie Bydgoszcz troszeczkę poprawiła swoją jakość gry. Przede wszystkim przyjmowali do siatki, gdzie rozgrywali tą piłkę na nasz troszkę lecący blok. Też nie mieli nic do stracenia, więc ryzykowali bardzo dużo. To ryzyko im się opłaciło. My oczywiście chcieliśmy popełnić jak najmniej błędów, aczkolwiek siatkówka to jest gra błędów i akurat w tym secie nam się przytrafiło ich dużo więcej niż w pozostałych dwóch, ale chciałbym podkreślić, że jednak drużyna mając tak, drużyna jeżeli ma wyrównany skład, tak jak to jest u nas, to może rotować i na tej jakości nie schodzić, a przypomnijmy, że jednak tych meczy będzie coraz więcej w krótkim odstępie czasu, więc tylko się należy cieszyć, że możemy grać i korzystać ze wszystkich zawodników.
Nie wiem, jakie są komentarze, ale my też chcemy oglądać taką skrę i taką grę. Widać, że to, nad czym pracowaliśmy cały tydzień dzisiaj, szczególnie w tych dwóch pierwszych setach, bardzo dobrze funkcjonowało. Mamy kolejny tydzień, żeby potrenować, więc mam nadzieję, że będzie to wyglądać jeszcze lepiej. Jeszcze czasami emocje odgrywają, nie do końca mogę sobie dobrze wyrzucić piłkę, ale Mam nadzieję, tak jak mówiłem ci wczoraj, bo chyba to było wczoraj lub przedwczoraj, że mam nadzieję coraz częściej pokazywać to zagranie.
No na pewno te dwa pierwsze sety bardzo dobrze nam się ułożyły. Zagraliśmy praktycznie chyba na niskim procencie błędów. To bardzo, bardzo cieszy, bo gdzieś tam ostatni ten czas między tym meczem z Lubinem a teraz z Bydgoszczą mieliśmy chwilę, żeby móc potrenować. Czeka nas jeszcze jeden taki luźniejszy okres, a później już zaczynamy grać co 3 dni, także fajnie, że to funkcjonuje tak jak w tych pierwszych setach, ale musimy w każdym meczu mieć taką samą koncentrację, emocje i taki fun z tego, że gramy w siatkówkę.
Muszę być gotowy. Większy maraton był na Pucharze Świata. Inne drużyny już ten maraton rozpoczęły. Grają środa, sobota, bardzo dużo dużej dawki siatkówki. Czuję się bardzo dobrze, więc mam nadzieję, że to wytrzymam.
Z powrotem w naszym studiu przed meczem z MKS-em Będzin. Kolejny nasz gość, czyli Ania Korabiec, libero ŁKS-u Commercecon Łódź.
Dzień dobry.
Cześć Aniu i powiedz, co ty tu robisz, bo jednak chyba Łódź jest na razie bliższa twojemu sercu niż Bełchatów.
Ze względów klubowych oczywiście, natomiast no, w Bełchatowie mam narzeczonego i jak tylko mogę, staram się go wspierać z trybun.
Czyli skoro przyjechałaś dzisiaj, Kacper gra gdzieś tak na 70-80% pozytywnego przyjęcia i wygrywamy szybko 3-0.
Mam nadzieję, że będzie to dobry mecz, będzie na co popatrzeć i że zwycięstwo będzie po stronie Skry.
No już tak mówiąc poważnie, no zacznijmy może od ciebie, bo wczoraj ŁKS Commercecon wygrał mecz Ligi Siatkówki Kobiet z Volley Wrocław. Ty nie zagrałaś w tym meczu, ale no, zwycięstwo, czyli to, czego ŁKS chyba najbardziej potrzebuje ostatnio w Lidze Siatkówki Kobiet.
Tak, bardzo cieszymy się z tego zwycięstwa. Nasza gra pozostawia jeszcze wiele do życzenia, ale mam nadzieję, że szybko wyjdziemy z dołku i będzie to wyglądało coraz lepiej i same będziemy bardziej cieszyć się z naszej gry. No tak jak wspomniałeś, najważniejsze jest, że jest to zwycięstwo, że są 3 punkty dla nas, więc super.
Właśnie, fajnie byłoby znowu zagrać w finale Ligi Siatkówki Kobiet z Grotem Budowlanymi, no bo to jednak derby to jest coś chyba niesamowitego dla dwóch łódzkich drużyn, dla was jako zawodniczek. Przy takiej publiczności, jaka jest w Łodzi, no parę razy sam byłem na derbach, więc wiem, jak to wygląda. Na boisku chyba musicie to przeżywać jeszcze lepiej.
Nie no, naprawdę kibice są cudowni, szczególnie nasi z ŁKS-u. Hala na derbach zawsze jest wypełniona do ostatniego miejsca i zupełnie inaczej gra się przy takiej widowni.
Dlatego też wydaje mi się, że to nas poniosło do zdobycia Mistrzostwa Polski.
Dobra, Liga Siatkówki Kobiet zostawmy na razie. Jesteś po meczu, więc już nie będziemy męczyć. Zapytam inaczej, może nie też o mecz z Będzinem, tylko ty jesteś libero, Kacper jest libero. Powiedz, radzicie sobie jakoś, oglądacie wspólnie mecze, czy twoje, czy Kacpra, siedzicie przed telewizorem i analizujecie, jakoś sobie radzicie nawzajem, czy jak to wygląda?
Szczerze nie. Szczerze w domu staramy się tak, staramy się, nie za dużo rozmawiamy o siatkówce, wiadomo, tam dzielimy się swoimi przeżyciami z treningu, z meczu, wspieramy się oczywiście, ale nie jest to tak, że czekamy na nasz mecz, że oglądamy, analizujemy, nie wiem, staramy sobie wytknąć błędy, czy pomóc sobie w ten sposób. W domu bardziej na spokojnie, siatkówkę zostawiamy z boku.
No ale Kacper też jeździ do ciebie do Łodzi, z tego co wiemy. Ty przyjeżdżasz tutaj, także wspieracie się chociaż w ten sposób. Jeśli możecie oczywiście, no bo życie siatkarki, siatkarza nie jest łatwe, jeśli chodzi o takie sprawy, żeby gdzieś tam jeździć na mecze właśnie swojej narzeczonej, swojego narzeczonego.
Oczywiście, jak tylko mamy taką możliwość, to jesteśmy u siebie na meczach, wspieramy się i to jest, myślę, że i dla niego, i ja mówiąc sama za siebie, jest to bardzo fajne i od razu człowiek, nie wiem, tak spokojnie się może czuje na boisku, więc takie wsparcie jest naprawdę czymś super. I też możemy sobie na to pozwolić, bo w tym sezonie jesteśmy bliżej siebie, więc łatwiej jest pokonać ten dystans, a w szczególności jak jest dzień wolny, to zawsze jesteśmy.
A czy ty się denerwujesz na meczu Kacpra, na przykład jeśli tutaj jesteś w Bełchatowie, czy przed telewizorem oglądasz mecze PGE Skry, jednak czujesz taki właśnie dreszczyk emocji większy niż podczas oglądania zwykłego meczu?
Ojeju, zawsze, zawsze. To zupełnie w ogóle nie ma co porównywać. Siatkówkę oglądam raczej bez emocji, chyba że jest to reprezentacja i grają o jakieś ważne cele, ale mecz Skry, no zawsze chcę, żeby wygrali i każdy punkt jest dla mnie taki, no, nerwowy, mogę powiedzieć.
No właśnie, przejdźmy do dzisiejszego meczu. MKS Będzin to jest rywal, który może zagrozić PGE Skrze dzisiaj, czy jednak to będzie krótki mecz z wynikiem 3-0 oczywiście dla PGE Skry?
Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że Plus Liga jest bardzo wyrównana w tym sezonie i niespodziankę może sprawić każdy. No nie ukrywajmy, Skra jest liderem w tym meczu i mam nadzieję, że tak też się zaprezentują na boisku. Aczkolwiek każdy zespół chce wygrać ze Skrą Bełchatów Ciężko jest stwierdzić, że czy będzie to łatwy i przyjemny mecz, czy nie, bo na pewno zespół z Będzina zmobilizuje się i będzie chciał pokazać swoją najlepszą siatkówkę, więc trzymam kciuki, żeby Skra również była cały czas skoncentrowana i zagrała jak najlepiej potrafi.
Ale możemy chyba być optymistycznie nastawieni po ostatnim meczu, bo to był dobry mecz w wykonaniu PGE Skry. No, z wyjątkiem końcówki tego trzeciego seta, ale no, zdarzają się czasami takie przestoje. Najważniejsze są te trzy punkty, które PGE Skra przywiozła do Bełchatowa.
Tak, dokładnie. Mecz, no można powiedzieć, był gładki. Fajnie, że trener też wpuścił rezerwowych zawodników, bo to też na pewno będą przydatni na następne kolejki. Będą na pewno mieli większą pewność siebie. No ten trzeci set faktycznie był najbardziej wyrównany, ale no można powiedzieć, że Bydgoszcz troszkę uśpiła Bełchatów przez te pierwsze dwa sety i gdzieś jak troszeczkę lepiej zagrali w tym trzecim, no i wcześniej ta koncentracja spadła w Bełchatowie, no to potem ten trzeci set wyglądał, jak wyglądał, aczkolwiek no najważniejsze jest zwycięstwo i tutaj Skra wykazała się doświadczeniem, że wyciągnęła ten trzeci set i trzy punkty są tutaj w Skrze.
No powiedz, jak się gra takie maratony meczów, który czeka teraz PGE Skrę, no bo tak naprawdę zaczyna się właśnie granie co 3 dni, no i szczególnie, że PGE Skra ma naprawdę duże firmy na swoim celowniku, czyli Projekt Warszawa, Jastrzębski Węgiel, Zaksa Kędzierzyn-Koźle i co 3 dni jednak będzie brakowało tego czasu na treningi, co chyba jest ważne dla was, bo mecze to jest jedno, ale przede wszystkim trzeba się dobrze przygotować do kolejnego każdego meczu, no i potrenować po prostu na spokojnie sobie wszystko przećwiczyć.
Na co dzień nie słuchamy ataku Kamil Petkowicz. Mamy nadzieję, że ta pamiątka nastoi zarówno Wacław, jak i jego mistrz Paweł Małgościć.
No na pewno będzie to ciężki moment, bo no, ciężko jest grać tak co 3 dni.
Tradycyjnie ten mecz jest transmitowany, tak jest też w tym przypadku, bowiem przypominamy, że pojedynki PGS Bełchatów zadebiutuje oglądać cała siatkarska Polska.
Wiadomo, że na każdy mecz każdy chce zmobilizować się jak najlepiej, ale wiadomo, brakuje czasu na trening, na przygotowanie się też taktyczne do przeciwnika, bo no, na tym poziomie jest to bardzo ważne.
My rozpoczynamy 6 minut po planowanym pierwszym gwizdku, czyli dokładnie o godzinie 20:36.
Aczkolwiek no, mam nadzieję, że po prostu Skra podejdzie do tego jako do
A zatem pierwsza piłka tego spotkania 20:36, tak aby cała Polska od 20:30 mogła obejrzeć prezentację, podczas której nasi kibice jak zawsze na stojąco będą oklaskiwać jednych i drugich.
fajnego takiego wyzwania, żeby w krótkim czasie uzbierać jak najwięcej punktów, żeby sprawdzić się, na jakim etapie są teraz, bo wiadomo, że są różne wzloty i upadki formy, więc to będzie też dla nich taki sprawdzian, na jakim etapie są teraz.
Mhm. Jeśli możemy, zobaczmy pary najbliższej kolejki w Plus Lidze. Kilka meczów już za nami.
Asseco Resovia pokonała Wisłę Bydgoszcz 3-0, ale ten mecz już był ładnych parę dni temu. Jastrzębski Węgiel wczoraj wygrał z Ślepskiem Suwałki 3-1. Szczerze mówiąc, jeszcze tych innych wyników nie śledziłem, dzisiaj nie było na to czasu.
Ja oglądałam.
Może ty wiesz.
Na pewno był tiebreak w Zawierciu, ale i wygrała Warszawa.
I wygrała Warszawa. Tak.
A jak wychodziłam z domu, było 2-1 dla Lubina i dalej jak się potoczyło, nie wiem.
No, także przed nami tutaj emocje jeszcze w Bełchatowie. Godzina 20:30, no wszyscy sobie spokojnie przed telewizorami przynajmniej usiądą i chyba taki mecz fajnie obejrzeć wieczorem.
Pewnie, że fajnie. No mam nadzieję, że dużo ludzi będzie oglądało, a że jeszcze więcej przyjdzie tutaj na halę wspierać chłopaków z trybun.
No właśnie, tym bardziej, że przed PGE Skrą też mecz z Asseco Resovią. To jest taki mecz jednak z podtekstem zawsze coś w stylu derbów Łodzi, chociaż chyba nie ma co tego aż tak porównywać, ale zawsze jednak ta Resovia jak przyjeżdża do Bełchatowa, to jest jednak taka dodatkowa mobilizacja. Nie wiem, czy Kacper ci o tym coś opowiadał, czy nie, ale chyba coś takiego jest, prawda?
Opowiadał, opowiadał. No oczywiście jest to zupełnie co innego niż derby, aczkolwiek no, każdy zespół ma takiego jednego swojego przeciwnika, którego no można powiedzieć najmniej lubi. I wtedy gra się takim troszeczkę większym zadziorem, wydaje mi się. No Rzeszów faluje, no widać to też po wynikach, po meczach. No i mam nadzieję, że nie zrobią tutaj niespodzianki Skrze, że nagle wskoczą na jakiś najwyższy poziom, a nawet jeśli, no to że Skra również będzie prezentowała się super i jednak wygrana będzie po stronie z Bełchatowa.
No i fajnie byłoby wygrać też z Zaksą i z Jastrzębskim Węglem, czyli zespołami, z którymi no w tamtym sezonie nie udało się wygrać i no PGE Skra, jeśli chce wrócić na tron czy na podium Plus Ligi, musi takie mecze wygrywać również z tymi najlepszymi zespołami, żeby czuć się też pewniej, dowartościować się i no wiedzieć, że to są zespoły do pokonania nawet i teraz, i potem w tych najważniejszych meczach, czyli w play-off.
No dokładnie, najważniejsze są play-offy, też nie ma co zwieszać głów, jeśli teraz by się coś nie udało. Aczkolwiek tak jak wspomniałeś, pewność siebie jest bardzo ważna i można ją zbudować właśnie wygrywając z takimi przeciwnikami, bo te mecze zupełnie inaczej się gra, zupełnie inaczej się do tego podchodzi, jest większa, może większa koncentracja, tak bym to nazwała. Aczkolwiek no myślę, że czy do Będzina, czy Lubina, czy do każdego przeciwnika, który jest obecnie niżej w tabeli, no też nie lekceważy się tego na pewno.
No na pewno PGE Skra nie zlekceważy dzisiaj MKS-u Będzin, a zobaczmy jeszcze skład, w którym się PGE Skra przeciwko Będzinowi. Na rozegraniu bez zmian, czyli Grzegorz Łomacz, na przyjęciu Milad Ebadipur z Arturem Szalpukiem, czyli też bez zmian, jeśli chodzi o mecz z Bydgoszczą. Zmiana jest na środku, czyli Norbert Huber za Karola Kłosa, Kuba Kochanowski zostaje jako ten bliższy rozgrywającemu środkowy <laughs> i zmiana na ataku, czyli Duszan Petkowicz. To też jest ciekawa sytuacja, jeśli chodzi o Duszana i Mariusza Wlazłego. To jest dwóch świetnych atakujących i mogą tak naprawdę się wymieniać i ta jakość jest zachowana. To jest chyba skarb w takiej drużynie.
Przede wszystkim no, skarb. Fantastyczne jest to, że nawet wspominając o tym maratonie trzydniowym, oni się fajnie uzupełniają, nie ma różnicy, nie widać tego na boisku, czy gra jeden, czy gra drugi, bo oboje grają naprawdę świetnie w tym sezonie. No i a propos tego maratonu, są mecze co 3 dni i nawet jeśli jeden byłby bardziej zmęczony, zawsze ten drugi wchodzi i jakość gry nie spada w dół, więc naprawdę Bełchatów, jeśli chodzi o atakujących, ma naprawdę super sytuację.
Jasne. Aniu, bardzo Ci dziękuję za wizytę w studiu. Liczę dzisiaj nie tylko na zwycięstwo, że będziesz kibicowała Kacprowi PGE Skrze, ale też na ten finał w Lidze Siatkówki Kobiet, czyli ŁKS z Commercecon, z Grotem Budowlanymi. To naprawdę jest święto, dwie wspaniałe drużyny i nawet my tutaj w PGE Skrze też się emocjonujemy takimi meczami, więc mam nadzieję, że i wy, i PGE Skra coś w tym sezonie ugramy.
No na pewno będziemy walczyć i starać się, żeby dojść do tych finałów i tego samego życzę Skrze.
Dziękujemy.
Dzięki bardzo.
Państwu też dziękujemy za to, że oglądaliście nasze studio. Zapraszamy już w środę na kolejny mecz z Asseco Resovią. Również przygotujemy studio, a teraz zapraszamy już przed telewizory. Polsat Sport News, godzina 20:30, mecz PGE Skra Bełchatów, MKS Będzin. Do usłyszenia, do widzenia.